Co? Co tu jest? O. Co? Co to jest? Idź za tymi bloka. Bloka. Mu się nie chciało pisać. Kami. Czyli mi. Dobra, jeszcze spać. Widzę tego kabla. Dobra, idź. Dobra, to ja sobie dla obrony. Co by sobie wziąć, zanim tam do niego pójdziemy? O dobra, łuk mogę ulepszyć, bo mam expa przecież. Czemu ja o tym nie pomyślałem? Dobra, mam jakieś strzały, czy jak zwykle mam. Tu nie mam. Nie mam, no ale dobra. Jak pod... Dobra, nie ma go już. O, może to... No to... Dobra. Ej, to jest blok nederytu. Wykop to. Dobra, widzę, że noc. Ja chcę już iść zobaczyć już tą wiadomość od niego. Dobra. Dobra, jeszcze jeden blok. Jeszcze jeden blok. Weźmie jeszcze jeden blok.
Woreczki kofeinowe bez sens z kodem BROKIS minus 5% do każdego
No wszędzie są te potwory.
Mówiłem ci, żebyś nie ruszał
To dobra.
Dzwonię, Oskar, do ciebie.
Nie dam się nabrać.
Gocław to nie resort. Ten bankroll jest
Dobra, idziemy tu.
panicy, jak to nie?
Jak nie wiem, gdzie trzeba ich tu pokonać. Idź za tymi bloka czerwonymi. Dobra, nam pokonam.
Jak ona wygląda, kurwa.
Co tutaj pisze? Idź dalej. Idę za blokami. Mam nadzieję, że to nie będzie pułapka. No, ja chcę zobaczyć, co on tutaj dla mnie ma. Coraz bliżej. Blisko. Są dwa wiadomości. Idź za pochodniami. Pochodniami. I zobaczysz wiadomość. Ten gość chyba nie umie pisać. To jest węgiel. Ale gdzie jest? Niby to. A tam! A ja się dałem nabrać. Czemu on tak pisze? Dobra. W razie co? Bloki. Bloki po prostu. Wszystko ja już biorę, a może bez śladów te. Tylko że ja tutaj jestem, to ja tak będę niszczył. Bo się trochę boję. Tylko dobra. Ja się boję. No dobra. Dobra. Dobra, pyk. Ej, dobra. Teraz są jakieś inne. To są czerwone pochody. Daj to. Uj. Takie coś to jest jakaś linia. Gdzie czerwony. Co to jest? Jest. Nie wiem, czy wy to widzicie. Jeszcze tu wrócę. On jutro będzie może w twoim domu w życiu widzimy się. On dom w Minecraft jutro będzie trochę czarny. On jeszcze raz on. A on tyle chciał zostawić. Ja muszę się szukać, czy nic nie ma jego tych tam pomieszczeniach. Ja szybko uciekam.
Bo coś może... Dobra, teraz stąd uciekamy do tego tam pomieszczenia. W tym pomieszczeniu nie byliśmy. Nie byliśmy. Dobra, kop, kop, kop. Dobra, tutaj coś jest? Nie, tutaj nic. Nie ma nic. Ale dobra, tutaj otworzymy niepotrzebne nam rzeczy. Ale czy on chce jeszcze jakąś do nas wiadomość zostawić? A ta twarz mnie w ogóle ciekawi. To jest na bank? Czy to jest jego twarz, czy co? To tego nikt nie wie, nie mam siekierki. Ręką będę niszczył te tabliczki, no ale tych bloków to ja potem może zniszczę. No, daj, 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 daj mi tutaj.
Gówno, kurwa.
6. A o. Pyk. I kolejna wiadomość. Dobra, patrzcie. I teraz tu jeszcze wiadomość. I teraz pyk, pyk. W kapsule nic nie ma, ale zaraz się upewnimy. Jeszcze to. I teraz idziemy do tej tam kapsuły. Tam coś może będzie. Tylko tej twarzy. To mnie ciekawi. O, jest kapsuła. Twarzy nie ma, bo ja ją zniszczyłem, a ta wiadomość. Bo ostatnia, czy on nie będzie żył. Ja tutaj... Nie, tu nic nie ma. Wioska. W tej wiosce nic nie ma, dobra. Dobra, uciekam, wracam do domu. To się robi coraz mroczniej. Się boję, co się jutro może stać. W prawdziwym życiu nagram z tego film. Zobaczymy, czy czegoś złego nie narobił na moim kanale. Dobra. Dobra.
Oskar.
Co?
Do spania, co?
Już, no już nie.
Do której niby?
Nie teraz.
Dobra. Tutaj. Pyk, pyk. Kolejnym razem dowiemy się, o co tutaj dalej chodzi. Dobra. Dobra, dobra. Tu nic nie ma. To też nic. No dobra. I tutaj wszystko mamy, ale się porobiło. Zobaczymy, czy on jutro idzie do prawdziwego życia, czy mnie okłamał, czy zostawi jakąś wiadomość. Filmy są tutaj codziennie.